Cześć, melduje się Kobikowski. Dzisiaj taki krótki wideoblog z okazji tego, że dostałem list od COBI. Oczywiście, słuchajcie, jest to list z działu reklamacji. Kilka odcinków temu, jakoś chyba miesiąc temu, jak robiłem recenzję Pretorianów, to wyszedł tam mały babol. Jeden z żołnierzy nie miał nadruku, nagolennika na nodze. Ja o tej sprawie zapomniałem na około miesiąc, tak? <laughs> COBI nie realizowało tej reklamacji tak długo. Mało tego, oni zrealizowali to błyskawicznie. Mi się wydaje, że w ciągu mniej niż tygodnia miałem tą przesyłkę od momentu złożenia oczywiście. Jak mi się przypomniało o tej sprawie, od momentu złożenia reklamacji to było naprawdę kilka dni. Poczta Polska też nie zawiodła, więc przechodzimy teraz do otwarcia tego liściku. COBI Factory SA do Pawła Kobikowskiego na ulicy Podziemnej 12. Słuchajcie, podziemna dlaczego? Oczywiście, bo musiałem zejść pod ziemię, tak? Z tym moim nagrywaniem. Jest tak, jestem teraz pod poziomem ziemi. Mam nadzieję, że to jest lokalizacja przejściowa. A czemu 12? Kto mi w komentarzu szybko napisze, czemu tutaj podszyłem się pod ulicę Podziemną 12 w Bydgoszczy. Dobra, słuchajcie, otwieramy to, koniec tutaj, koniec gadania. Czyli tak, miejmy nadzieję, że tutaj zostanie reklamacja pięknie zrealizowana. Zobaczmy, co tam będzie w tym. Są tak, bo tu jest. No jest tam ta, tylko czekaj, nie przeciąłem tego. Dobra. Nie przeciąłem woreczka bąbelkowego. Dobra. Tam już nic nie ma. Aha, czyli dostaliśmy tutaj komplet nóg. Już tam starałem się opisać ładnie też, jak zgłaszałem. Starałem się opisać, że chodzi o tą, a nie inną nogę. Ja dostałem tutaj, widzę, komplet nóg. Komplet nóg. Żeby już nie było wątpliwości, czy wiecie, czy dobrze opisałem, że lewa, prawa, czy jego lewa, czy patrząc na niego od przodu, nasza lewa. Dobra, to robimy szybki montaż. Teraz tak, tutaj weźmiemy sobie. Teraz mam nadzieję, że to będę mógł tak w sumie bez destrukcji. I teraz tak, czekajcie, teraz. Nie, nie ta.
Ta nóżka. Dobra, jest klik. Jest opór. Tylko jeszcze muszę mu wydobyć buta. I w ten oto sposób za moment będziemy mieli kompletnego pretorianina. Kompletnego i w pełni uzbrojonego w swoje wyposażenie ochronne. Dobra. Udało się, słuchajcie, udało się pięknie. Więc sprawa była bardzo prosta. Opisałem, który tam na stronie COBI trzeba oczywiście opisać, który zestaw wymaga interwencji, czego brakowało. Można dodać zdjęcie. Ja też już tam pokazałem zdjęcie, jeszcze zakreśliłem czerwonym takim <clears throat> znacznikiem, gdzie jest problem. Słuchajcie, reklamacja została pięknie zrealizowana, jestem bardzo zadowolony. Na powrót jestem mega zadowolonym klientem. Wszystko super. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że już niedługo kolejne odcinki. Mam kilka pomysłów też na takie odcinki, które nie są konkretnie jak to się mówi, nie reklamacjami, tylko recenzjami. Ale to spokojnie, nie zapeszajmy, bo ja mam wrażenie, że im więcej zapeszam, tym trudniej mi później idzie realizacja. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!